Witajcie, kochani. Chciałbym się dzisiaj z wami pomodlić o nasze uzdrowienie, o uzdrowienie naszych bliskich i wszystkich tych, których Pan Bóg stawia na naszej drodze każdego dnia. Za naszych współmałżonków, za nasze dzieci, za naszych rodziców, teściów, rodzeństwo, za tych wszystkich, którzy są bliscy naszemu sercu. Za tych wszystkich pomódlmy się o ich uzdrowienie, uwolnienie i o poznanie miłości Bożej, o wlanie miłości Bożej w ich serca. Pomódlmy się razem wspólnie. Na początku proszę, aby każdy z nas otworzył swoje serce na obecność Bożą i na Boże działanie. Dlatego stańmy proszę wszyscy w uwielbieniu, w uwielbieniu Boga, który dla nas oddał wszystko, dla nas uczynił wszystko i ciągle jest przy nas, jest z nami, jest z nami dla nas, dla nas stworzył świat, dla nas stworzył raj, dla nas stworzył niebo i ziemię, po to, abyśmy mogli nimi zarządzać. To wszystko nam oddał Pan Bóg, nasze posiadanie. Uwielbiamy Cię, Ojcze, Stworzycielu nieba i ziemi. Uwielbiamy Twojego Syna, uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, nasz Królu i nasz Panie. Uwielbiamy Cię, Duchu Święty, który zamieszkujesz serca nasze. Nasze ciała są świątyniami Twoimi. Ty jesteś z nami i nas pouczasz o Królestwie Bożym. Ty jesteś naszym parakletem i pocieszycielem. Pan Jezus odkupił świat przez swoją śmierć i zmartwychwstanie swoje, a kiedy poszedł do Ojca, posłał nam Ciebie. Ty żyjesz w nas, Ty nas prowadzisz i budujesz jedność. Ty tworzysz Kościół, a my jesteśmy Jego członkami. Jesteśmy ciałem Chrystusowym, którego głową jest sam nasz Pan, Jezus Chrystus. A Ty zespalasz wszystkie członki w jedno ciało, tak abyśmy tworzyli jedno, abyśmy modlili się w jednym duchu, w Tobie, Panie, Tobie, Duchu Święty. Ty nas znasz najlepiej, Ty żyjesz w nas, Ty widzisz nasze wnętrze, widzisz nasze serce i całą naszą duszę. Ty, Panie, wiesz, gdzie cierpimy, Ty, Panie, wiesz, co przeżywamy, co nas jeszcze boli. Dlatego wierzymy w to, że będziesz teraz poruszał się między nami i wypełnisz nas swoją obecnością w naszych wnętrzach, Panie. Zapraszamy Cię, Duchu Święty, zapraszamy Cię, bądź z nami w tej modlitwie i doświadcz nas swoją obecnością. Ty sam poucz nas o sobie. Ty sam, Panie, naucz nas, jak mamy się modlić, jak mamy Cię prosić.
Poucz nas o naszych grzechach. Pokaż nam, gdzie jeszcze do końca nie przebaczyliśmy. Pokaż nam, czym jeszcze zasmucamy Ciebie, bo chcemy i pragniemy być piękni. Chcemy być kryształowi, abyś widział dokładnie nasze serce, aby nie było w nim już żadnej ciemności. Niech rozświetli to nasze wnętrze, światłość naszego Pana Jezusa Chrystusa, dzięki Tobie, Duchu Święty. Bądźmy jak świece, które palą się ogniem gorącym, które palą się ogniem żywej miłości. Bądźmy jak pochodnie, które rozświetlą innym ludziom drogę do Ciebie. Bądźmy przepiękni, bądźmy piękni w Panu, abyśmy mogli przyjmować Jego miłość i wypełniać się Jego miłością, Jego obietnicami, które złożył na łamach Pisma Świętego, które złożył w Słowie Bożym. Pan nam obiecał wieczność, obiecał życie wieczne, ale też obiecał uzdrowienie, bo w Jego ranach zostaliśmy uzdrowieni, uwolnieni, w Jego ranach ma, jest nasze zbawienie. Także przyjmijmy z wiarą to wszystko, co dokonało się na drzewie krzyża. To wszystko, co Pan dźwignął za nas właśnie na, na Golgotę, co poniósł na Golgotę, na swoich barkach. To wszystko, co się wydarzyło wokół Jego śmierci, wokół Jego męczeństwa, to Pan dźwignął za nas nasze winy, nasze grzechy, nasze choroby, nasze słabości. Tylko potrzebujemy w to uwierzyć i potrzebujemy wyznać to Bogu w sakramencie pokuty, wyznać wszystkie grzechy, wyczyścić się, aby Pan mógł swobodnie działać. Dlatego, Duchu Święty, prosimy Cię, pokaż nam nasze wnętrza, postaw nas w prawdzie, abyśmy mogli stanąć prawdziwie do modlitwy. Ty sam działaj w nas, Panie. Pan, pokaż nam, że nieprzebaczenie blokuje nam ścieżkę do Twojego uzdrowienia, do Twojej obecności. W Ewangelii Pan Jezus nam pokazuje, że jeśli przyniesiesz dar swój pod ołtarz, a przypomnisz sobie, że masz coś przeciw swemu bratu, przeciw swemu bliźniemu swemu, zostaw swój dar, idź wpierw pojednaj się z bratem, a potem przyjdź i ofiaruj dar, dar przed ołtarzem. Czyli zobaczcie, musimy nasze serca, musimy pojednać się z wszystkimi bliźnimi. W sercu. Nie musisz koniecznie iść do tej osoby, jeśli tej osoby nie ma, jeśli jest daleko. Wystarczy, że przebaczysz innym, tym, którzy zawinili tobie w sercu. To jest najpiękniejszy dar, jaki możemy złożyć Bogu Wszechmogącemu. Bóg Od nas tego wymaga. On chce, abyśmy przebaczali, abyśmy byli miłosierni, skoro sami pragniemy miłosierdzia od Niego. Także to jest podstawa tego, aby otrzymać miłosierdzie Boże, otrzymać uzdrowienie, otrzymać przebaczenie win. Jeśli ty nie przebaczasz, to jak możesz przebaczyć, jak możesz prosić Ojca o przebaczenie swoich win? Najpierw przebacz ty, najpierw przebaczmy my innym ludziom, innym tym, którzy szczególnie nam zawinili, którzy nas złamali, którzy nas, nam zaszkodzili w życiu, którzy nas obrazili, zasmucili. Musimy im przebaczyć, bo jeśli staniemy w prawdzie i zobaczymy nasze, nasze czarne wnętrze, które musimy jeszcze oczyszczać, to my też prosimy Ojca, aby nam przebaczył, ale to wymaga obustronnego działania. Przebaczmy najpierw my, aby wybaczył nam Ojciec Miłosierny, który jest w niebie. Dlatego Duchu Święty, proszę Cię, pokaż nam wszystkim te osoby, którym teraz właśnie musimy przebaczyć. Niech przypomną się nam wszystkie chwile, w których zostaliśmy zranieni, w których zostaliśmy okaleczeni. Teraz jest ten moment, Duchu Święty, pokaż nam, komu i gdzie musimy w sercu przebaczyć to, co przeciw nam zostało zawinione.
Boże Wszechmogący, w Trójcy jedyny prawdziwy, prosimy Cię, uzdrów nas, Panie. Prosimy Cię, przyjdź do nas, Panie.
Prosimy Cię, zajrzyj do naszego wnętrza. Zobacz, gdzie jeszcze jesteśmy słabi. Przyjdź, Panie, bo cierpimy. Przyjdź, bo potrzebujemy, abyś był wśród nas, abyś poruszał się między nami. Przyjdź i poprowadź nas. Obiecałeś nam dać swój pokój. Oczekujemy tego, Panie. Obiecałeś nam dać uzdrowienie. Oczekujemy tego, Panie. Obiecałeś nam, że wlejesz w nasze serca miłość. Oczekujemy tego, Panie. Zanurzamy siebie i swoje choroby przy najdroższej krwi Chrystusa, przy najdroższej krwi Twojej, Panie. Obmywamy się Twoją przenajświętszą krwią. Zanurzamy wszelkie swoje choroby w Twoich ranach, w ranie Twojej lewej dłoni, która była przebita gwoździem, w ranie Twojej prawej dłoni, także przebitej gwoździem, w ranie w Twoich stopach, które były przebite gwoździem. Zanurzamy swoje umysły, swoje choroby umysłowe przy, najświe- przy najdroższych ranach głowy Twojej, które spowodowała korona cierniowa i kaci, którzy pobijali ją trzciną, a kolce wbijały się głęboko. Zanurzamy choroby naszego ciała w Twoich ranach, które otrzymałeś podczas ubiczowania. Całe Twoje ciało było rozszarpane przez katów, dlatego wszelkie choroby ciała, wszelkie nasze dolegliwości zanurzamy w ranach powstałych podczas biczowania. Wszelkie nasze ciężary, które dźwigamy w życiu codziennym, zanosimy w ranie, która powstała na Twoim barku podczas niesienia krzyża na Golgotę. Wszelkie nasze zniewolenia przez złego ducha zanosimy i zanurzamy w Twojej śmierci na krzyżu, Panie, i w Twoim zmartwychwstaniu. Ogłaszamy pełne zwycięstwo. Ogłaszamy pełne zwycięstwo nad każdą słabością i nad każdą chorobą. Ogłaszamy, że jesteśmy wolni w Tobie, że mamy życie w sobie dzięki Tobie, Panie, dzięki temu, czego dokonałeś na krzyżu zbawienia.
Na krzyżu, pod tym znakiem miłości i miłosierdzia spotykamy się dzisiaj i obmywamy się przenajdroższą krwią i wodą, która wypłynęła i wytrysnęła z Twojego boku, kiedy żołnierz przebił Twój bok i serce. Panie mój, wypełnij nas, oczyść nas, ratuj nas z wszelkiej nieprawości, ratuj nas od złego ducha. Panie, bądź przy nas. Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. Pragniemy podążać za Tobą. Pragniemy mieć przed oczami życie wieczne i ustanowić to sobie w naszych sercach jako cel naszego życia. Ty jesteś naszym celem, Panie. Do Ciebie podążamy. W Twoim kierunku zmierzamy. Patrzymy już teraz na Królestwo Boże i ogłaszamy zwycięstwo. Ogłaszamy, że Królestwo Boże jest naszym domem. Kiedy odchodzimy z tego świata, to my nie umieramy. My po prostu wracamy do swojego domu, do Ojca, który czeka na nas z otwartymi ramionami w niebie. Panie, radość przepełnia nasze serca. Tak wielkie rzeczy przygotowałeś i uczyniłeś dla nas, dla swoich dzieci. Jesteśmy dziedzicami Królestwa i mamy pełne wyzwolenie w Jezusie Chrystusie. Przepełnieni Duchem Świętym, oddajemy Tobie cześć, Ojcze. Oddajemy cześć w Duchu Świętym i w Twoim Synu, który jest drogą, prawdą i życiem, naszym Panu i naszym Królu, Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Amen.